Gdy mówimy Niemcowi o czymś, o czym on wie, bardzo często usłyszymy jojo, ich weiss Bescheid, czyli tak, tak, ja wiem. Pytanie brzmi, po co to Bescheid? Przecież już samo ich weiß znaczy ja wiem. I na to pytanie odpowiemy sobie w dzisiejszym odcinku. Jednocześnie z tego miejsca pozdrawiam naszego kursanta z niemieckiego w trzy miesiące, Konrada, który jest autorem tego pytania. Zapraszam do oglądania. Słowo Bescheid oznacza decyzję. Na przykład w niemieckim urzędzie możemy usłyszeć Sie bekommen nächste Woche Bescheid, czyli otrzyma pani w przyszłym tygodniu decyzję. Sie bekommen nächste Woche Bescheid. I w tym sensie możemy einen positiven Bescheid bekommen, czyli pozytywną decyzję otrzymać, einen positiven Bescheid bekommen, albo einen negativen Bescheid bekommen, czyli negatywną decyzję otrzymać, einen negativen Bescheid bekommen. Bescheid pojawia się też w wielu utartych wyrażeniach, jak na przykład Bescheid geben, czyli po polsku dawać znać. Bescheid geben. Tego zwrotu użyjemy na przykład w mailu, kiedy oczekujemy jakiejś informacji. Napiszemy wówczas Geben Sie mir bitte Bescheid, czyli proszę dać mi znać. Geben Sie mir bitte Bescheid. W języku potocznym usłyszymy też wyrażenie Bescheid stoßen, czyli wygarnąć komuś całą prawdę. Bescheid stoßen. Gdy się na przykład właśnie oburzymy i całą prawdę komuś wygarniemy, powiemy Ich hab ihm ordentlich Bescheid gestoßen, czyli wygarnąłem mu całą prawdę. Ich hab ihm ordentlich Bescheid gestoßen. W tym odcinku jednak najbardziej interesuje nas wyrażenie Bescheid wissen. I już wyjaśniam, co ono oznacza. Jeśli ta audycja pomaga Ci w nauce języka, daj łapkę w górę, udostępnij to nagranie i zostaw komentarz. Dzięki temu bardzo pomożesz nam rozwijać ten kanał. Jeśli coś wiemy, powiemy po prostu ich weiß. Ja wiem, ich weiß. Jeśli jednak chcemy zaznaczyć, że coś jest dla nas oczywiste, że nie trzeba nam tego wytłumaczyć, bo my to wiemy bardzo dobrze, wówczas właśnie dodamy słówko Bescheid. Na przykład, gdyby Niemiec nam tłumaczył, że Ziemia jest okrągła, moglibyśmy powiedzieć, że ich weiß Bescheid. No tak, ja to wiem, to jest dla mnie oczywista oczywistość. Ich weiß Bescheid. Bescheid wissen znaczy więc coś bardzo dobrze wiedzieć. Dlatego, żeby przekazać po niemiecku wyrażenie a żebyś wiedział, czyli żeby dotarło to do ciebie w stu procentach, powiemy damit du Bescheid weißt, czyli żebyś wiedział. Damit du Bescheid weißt.
Na koniec dodam, że w języku potocznym Niemcy bardzo często skrócą wyrażenie ich weiss Bescheid do samego weiss Bescheid. I na przykład podczas rozmowy z Niemcem, kiedy staramy się mu wmówić, że czarne jest czarne, a białe jest białe, możemy od tego Niemca usłyszeć jojo, weiss Bescheid, czyli tak, tak, ja to wiem. Jojo, weiss Bescheid. A teraz, kochani, pora na zadanie dla Was. Wyobraźcie sobie, że ktoś Wam tłumaczy coś oczywistego dla Was, na przykład jak włączyć piekarnik. I chcecie tej osobie powiedzieć, ta, ja bardzo dobrze wiem, jak to się robi. Uzupełnijcie to zdanie. Ich weiß, mm, mm, wie man das macht. Jeszcze raz. Ich weiß, mm, mm, wie man das macht. Twoją odpowiedź zapisz w komentarzach, a w piątek sprawdź nasze social media, żeby poznać poprawne rozwiązanie tego zadania. Czy ty też szukasz kursu niemieckiego od podstaw? Czemu więc nie spróbujesz naszej aplikacji Język w piętnaście minut? Znajdziesz w niej krótkie, praktyczne lekcje, przydatne zwroty, inteligentny system powtórek. Nauczysz się mówić i rozumieć ze słuchu. Link znajdziesz w opisie pod tym nagraniem. Bekanntlich ist ein Wort, das überall die Anwendung findet, wo man nicht genau Bescheid weiß. Jak wiadomo, jest wyrażeniem, które znajduje zastosowanie wszędzie tam, gdzie nie wiadomo na pewno.